Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata i witam Was w poradniku na moim kanale. Z tego względu, że ostatnio pojawiało się bardzo dużo pytań tego dotyczących, a było to spowodowane moją serią Squid Game, w której miałam ponad 40 simów. I teraz, jak to jest możliwe, że 8 jest max, ja miałam 40, bo pojawiały się też komentarze w odpowiedziach, jakim cudem? No to pojawiały się właśnie komentarze, że na pewno zamknęłam simów z ulicy, a tak no nie jest, nie jest. Jest to spowodowane modyfikacją MC Command Center. Na pewno większość z Was o czymś takim słyszała. I ja Wam powiem szczerze, że też długo się do tego nie mogłam przekonać. Uważałam, że jest mi to niepotrzebne, no ale kiedy w końcu zdecydowałam się na pobranie tego, okazało się, że kurczę, naprawdę dodaje to bardzo, bardzo dużo możliwości, z którymi zachęcam Was po prostu do zapoznania się z tym, bo no można naprawdę bardzo wiele rzeczy zrobić. Ale my dzisiaj skupimy się na 8 simach. Jeżeli będziecie chcieli po prostu taki film dotyczący wszystkich rzeczy związanych z MC Command Center, to oczywiście dajcie znać. Wtedy coś pomyślimy, ale dzisiaj skupiamy się na powiększaniu rodziny, żeby ten limit był naprawdę ogromny. Swoją drogą, zawsze takie dla mnie dziwne było, że akurat ten max to jest 8, a nie na przykład 10. A te 8 to takie, czasami powiem Wam, że brakuje mi na przykład tego jednego miejsca, mimo tego, że najbardziej lubię grać jednym simem, ale wiadomo, że są takie rozgrywki, które po prostu, no aż chce się tych więcej simów w rodzinie posiadać. Więc teraz, jak widzicie, jesteśmy na stronie MC Command Center, gdzie możemy tutaj pobrać. I jest to, słuchajcie, modyfikacja, która potrzebuje aktualizacji. Czyli wychodzi aktualizacja gry, no i tutaj wypadałoby, że tak powiem, podmienić MC Command Center na nowszą wersję, ale nie zawsze się psuje, bo ja używam MC Command Center pobranego już jakiś czas dłuższy temu i nigdy mi się nie popsuło, jednakże no czasami coś tam krzyczy, że jakiś tam plik jest nie ten, że właśnie, że coś tam jest starego, że coś tam nie działa. Zdarza się to, ale po prostu ja używam tego tak mało i tylko do powiększania rodziny aktualnie, że tego nie aktualizowałam. Ale polecam to po prostu pobierać, bo tutaj też widzicie, mam pierwszą wersję, która już mówi o wersji do aktualizacji z 2 listopada, czyli jest to no, na bieżąco dodawane. I oczywiście pobieramy sobie swój plik, który chcemy po prostu wybrać, bo widzicie, też mamy tutaj dosyć dużo wersji tego MC Command Center, no ale sobie wybieramy wtedy najnowszą. No i mamy tutaj Plik skompresowany, tak jest, jak go otworzymy, musimy go, słuchajcie, wypakować oczywiście i to już wasza sprawa, jak go wypakujecie, gdzie go wypakujecie, to jest bez różnicy. No i co? Wchodzimy w dokumenty Electronic Arts. U każdego powinno być tak samo, chyba że ktoś sobie gdzieś tam specjalnie wybrał instalację gdzieś indziej. The Sims 4 i folder Mods. I ja Wam powiem tak, że ja mam MC tutaj, takiego porozrzuconego, <laughs> nieuporządkowanego, co jest z czym. No bo też w ogóle są takie modyfikacje, które muszą być jakby od razu w moc, nie w żadnym podfolderze, tak? Więc no one u mnie tutaj są, nie wiem jak jest z MC, nie chcę tego sprawdzać teraz tutaj, ponieważ mam tak poustawione to wszystko, że nie chcę, żeby mi się to przypadkiem po prostu zepsuło, wiecie, no wolę robić mniej ruchów, żeby po prostu dbać o to. Więc no możecie spróbować to wrzucić do folderu i wtedy jak Wam nie będzie działać, no to wyrzucić go po prostu na luz, ale to myślę, że jest najmniej ważna rzecz. No i to generalnie jest wszystko. To jest generalnie największa filozofia tej modyfikacji. No i po wsadzeniu jej tutaj, oczywiście w grze musimy mieć włączone modyfikacje, no i przejdźmy do tego, jak to ustawić w samej grze. No i teraz zobaczcie, wybieramy sobie po prostu komputer na parceli i klikamy MC Command Center, Centrum Zarządzania. Tutaj mamy bardzo, bardzo dużo różnych opcji, ciąża, populacja, wiecie, kluby, oczyszczarka, kariera i wybieramy Centrum Zarządzania. No i tutaj mamy też kilka takich rzeczy typu autozapis, bo tak można mieć autozapis w Simsach i po prostu, wiecie, jak ktoś komuś na przykład często wywala grę i tak dalej, no to ten autozapis na pewno pomoże. No i wybieramy opcję rozgrywki i maksymalną wielkość rodziny. No i tutaj możemy sobie, zobaczcie, określa maksymalną liczbę simów w rodzinie. Uwaga, jeśli ta opcja wynosi więcej niż 8, aplikacja Stwórz Sima nie będzie poprawnie wyświetlać wszystkich simów w rodzinie, więc to jest, słuchajcie, jedna z ważniejszych rzeczy. Jeżeli macie więcej niż 8 simów, nie wchodźcie w aplikację Stwórz Sima, ponieważ ci dodani simowie wam po prostu, no, znikną, więc no, nie róbcie tego, nie róbcie totalnie tego. No i widzicie, jest maksymalnie 104 simów, więc jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Generalnie jak macie takie słabsze komputery, no to nie polecam tej liczby mieć bardzo, bardzo dużej, bo nawet na moim przy tych ponad 40, a już te niektóre, wiecie, rzeczy, jak ja im zlecałam tym 40 simom coś naraz, no to już się troszeczkę tam wszystko kolidowało i nie jest to jakieś dziwne. Więc nie wiem, jak to pociągnie na słabszych komputerach, ale próbujcie, próbujcie. No i tutaj sobie wybieracie tą liczbę simów, jaka może być. Ja sobie wybrałam 100, więc klikamy OK.
No i Wam się generalnie pojawi tutaj komunikat, żebyście uruchomili grę ponownie. Więc Wy wtedy uruchamiacie tę grę i dopiero wtedy możecie dodawać tych simów. Ja nie muszę, ponieważ tak jak Wam mówiłam, ja tutaj jakby już na tej rozgrywce to miałam ustawione. I teraz zobaczcie, ja sobie to robię tak, że rodzinę, którą chcę połączyć, czyli simów, no bo później wejdziemy w tryb stwórz sima, po prostu wprowadzam na inną parcelę, jadę jedną rodziną do drugiej, w sensie jednym simem z tej jednej rodziny do tej drugiej rodziny. I ja sobie dodaję tych simów do rodziny i wracam z nimi na moją parcelę. Tak sobie robię, tak sobie wymyśliłam, tak mi jest najprościej. Ale tutaj zobaczcie, idą nam jakieś osoby. Klikamy, słuchajcie, Shift i lewy przycisk myszki. I mamy tutaj opcję dodaj do rodziny. I proszę bardzo, mamy jakąś Katarzynę Adamiec. Widzę, że idzie tutaj kolejna. Klikamy ją Shiftem, dodaj do rodziny. I tak <laughs> generalnie możemy robić sobie do 100 simów, do 104 dokładnie. Więc ja myślę, że to jest bardzo łatwa opcja. No i one sobie tutaj będą teraz z nami mieszkały, no trudno. Mogę Wam jeszcze pokazać, możemy gdzieś pojechać na przykład i pododawać sobie jeszcze więcej simów, żeby Wam po prostu pokazać, że naprawdę, naprawdę to działa. No i ja sobie wybrałam park, bo myślę, że tutaj z czasem przyjdzie po prostu więcej simów. Już tutaj widzę, że ktoś tutaj jest, to są dwie osoby. Proszę bardzo, shift lewy przycisk myszy, dodaj do rodziny i jeszcze raz. No i proszę bardzo, nawet pieniążki nam tutaj przyszły. Szukamy tych simów dalej jakiś, gdzie się tu kręcą, gdzie się tu kręcą. A coś ich tutaj za bardzo nie widać. O, proszę bardzo, przychodzą. Przychodzą sobie. A tutaj mamy jakąś babeczkę. I dodajemy. Mamy tutaj kolejną i dodajemy. Mamy tutaj jeszcze jedną i dodajemy. Go już chyba dodaliśmy. O kurczę, to moi simowi ze Squid Game. <laughs> Muszę wyjść bez zapisywania, bo... Proszę bardzo, bez. I dodajemy. No już tutaj widzicie, mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, a 12 simów. I tak możemy sobie do 100 i urozmaicać sobie właśnie w ten sposób rozgrywkę. Mam nadzieję, że poradnik Wam pomoże, że spróbujecie i skorzystacie. Oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapeczki w górę. Dajcie znać, czy zrobić cały film o MC Command Center, a ja się z Wami żegnam. Cześć!